Telewisa Preselita. Włoska Narzeczona. Odcinek 49. Wynoś się. Nie odejdę, póki nie poznam prawdy. Nigdy nic do mnie nie czułaś. Jak możesz tak mówić? Moją jedyną winą jest to, że cię kocham. Jedyną. To sprzeczne z tym, co robisz. I kto to mówi? Tłumaczyłem już, jak było z Aitaną i Sonią. Koniec wyjaśnień. Mnie też. Bo nie zrobiłam nic złego. Jedyne, co potrafię, to płakać i cierpieć z twojego powodu. Przestań zgrywać ofiarę i przyznaj się do winy. Wiesz, o czym mówię. Co się dzieje? Wszystko dobrze? Nie wtrącaj się. Wiem, że jest pan moim chlebodawcą i że powinienem teraz odejść. Więc na co czekasz? Nie pozwolę panu jej skrzywdzić. Mam się zwolnić? Mam opowiedzieć o pani Tani. Okłamałaś mnie. Fiorella, Fiorella, ja nie przejmuj się, jestem przy Tobie. Nie obchodzi mnie, czy pójdziemy z tym do sądu teraz czy później i ile to będzie kosztowało. Chcę ją zniszczyć. Rozmawiałeś już z tym człowiekiem? Julieta zrobi wszystko, żeby mnie oskubać z kasy i ośmieszyć. Kobiety zawsze pokazują pazurki, nawet szare myszki. Więc muszę kontratakować i dowieść, że mnie skrzywdziła i zdradziła. A wiesz z kim? Sí. Tak. Potrzebuję dowodów, żeby skończyła na bruchu bez grosza przy duszy. Nie chcę mu szkodzić ani narażać na cierpienia. Nie chcę mu niczego odbierać. Zależy mi tylko na utrzymaniu własnego majątku. Rozumiem. Wiesz, że moglibyśmy go zniszczyć? Ale szanuję twoją decyzję. Adwokat mówi, że mogłabym wygrać, gdybym przedstawiła namacalne dowody jego niewierności. Jasne. Z dowodami nie będzie problemu, bo Anibal zmieniał kobiety co kwadrans. Podobnie jak ja za młodu. Wybacz. Nie powinienem tego głośno mówić. Przeszukuję nasze wspólne konto pocztowe, żeby trafić na jakiś mail albo zdjęcie. Nic. Bez cierpliwości. Coś się na pewno znajdzie. A kiedy już będzie po wszystkim. Wreszcie zamieszkamy razem. W domku z ogródkiem i z psem. Tylko jednym. I z oranżerią, w której będziesz hodować swoje ukochane kwiaty. Słucham panią. Musimy porozmawiać. Proszę mówić. Ale nie teraz. To dłuższa sprawa. Pogadamy jutro. W ulubionej kawiarni pani i pana Maksimo? Tak. Z przyjemnością. Czy stało się coś poważnego? Opowiesz mi wszystko, co zaszło między moim wnukiem a tą Włoszką. Nie wiem, o czym mowa. Błagam. Jestem stara, ale nie otępiała. Jesteś jego jedynym powiernikiem i prawą ręką. Od początku o wszystkim wiedziałeś. Spokojnie, nie zwolnię cię, chociaż powinnam, bo wszystko przede mną ukrywałeś. Więc chociaż teraz mi o tym opowiesz. Ale pan Pedro, wyznasz wszystko, jak nas powiedzi. Choćby łączył was pakt krwi. Oczywiście. A przy okazji chciałbym wspomnieć o nagraniach z kamer ochrony. A co się dzieje? Co to było? Pewnie duch. Nie pajacuj. Więc o co chodzi? Nie widać w nich całości terenu. Należałoby coś zrobić z białymi plamami. Porozmawiaj o tym z Dantem. Pomyśl, że krytykuje jego pracę. A jeśli pani mu to zleci, nie poczuje się dotknięty. Dobrze. Ale najpierw czekam na szczegółowe sprawozdanie z tego, co zaszło między Pedrem a Fiorellą. Pamiętaj, że to ja jestem Twoim głównym chlebodawcą. I o wszystkim masz mnie informować. Pamiętaj. Dante, wpadliśmy po uszy. O rany, Celeste, ostatnim razem wyglądałaś identycznie, czyli jesteś równie piękna jak ostatnim razem, kiedy mieliśmy szczęście cię tutaj gościć. Wygląda jak siostra, nie matka Aitany. Dziękuję. Czujemy się wyróżnieni tym zaproszeniem. Zwłaszcza teraz, po ponownych zaręczynach dzieci. Wreszcie zmądrzeli. Ten związek przyniesie korzyści obydwu rodzinom. To prawda. I dlatego właśnie się tutaj dziś zebraliśmy. Benigno Celeste. Żeby uczcić związek serc i interesów rodzin Angeles i de La Riva Palma. Czy pozwoli mi już pani odejść? Nie. Chciałabym, żebyś mi towarzyszyła. Usiądź. To moja asystentka, ale niedługo nas opuści, bo wychodzi za mąż. Nie wiem, czy tak szybko znajdę następczynię, ale to jeszcze odległa przyszłość. O, Aitana, na pewno jesteś przeszczęśliwa. Ustaliliście już datę? Jeszcze nie. Pedro musi dopilnować spraw firmy. Nie martw się. Wszystko zaczyna się uspokajać. Dziś pozbyłem się pewnego bardzo wielkiego kłopotu. Poważnie? Poważnie. Co to za kamień spadł ci z serca? Na pewno chodzi o sprawy zawodowe. Nie kpij sobie. Najważniejsze jest to, że wesprą nas rodzice Aitan. To dla nas wyjątkowy wieczór. Nie siedź tak bezczynnie. Dolej wina panu Pietro. Nie. Ty to zrobisz. Nie Mama. mam czterech rąk. Pomóż yeah, mi. I Bardzo pana przepraszam. Tak się cieszę, że od jutra będę studentką. I to szóstkową. Ja byłem leniem. I zostało ci to. Mogę cię na chwilę prosić? Oczywiście. Przepraszam was. O co chodzi? Podobno zabierasz panią Eloise do kawiarni, do której chadzała z mężem. A tak. To coś złego? Nie, skąd? Ale już dawno jej nie woziłeś. Pamiętasz o środkach bezpieczeństwa? Tak. Nie zapominaj, że pracuję dla niej od lat. Jasne, pamiętam. Ale jakie to środki? Przegląd techniczny auta, napełnienie baku, sprawdzenie opon. I najważniejsze, upewnienie się, że pani już zna pojazd. Doskonale. Nauka nie poszła w las. Wracaj do obowiązków. Nie będzie łatwo, wybrałam trudny kierunek. Spokojnie, będę ci pomagał. Odwdzięczę ci się za to, że mi pomagasz z Fiorellą. Co? Nic. Rozmawiamy o prywatnych sprawach, nie wiedzieliśmy, że słuchasz. Spokojnie, Fidel będzie milczał jak grób. Prawda? No. Nie. I możecie mi wierzyć. Znajomość czyichś prywatnych spraw jest mi cholernie niepotrzebna. Przepraszam. Są skuteczne? Jak ci nie pasuje, idź pod inny adres. Nie znam innych. Mówili, że można ci ufać, ale czy to działa? Jesteś gliną? Nie mam podsłuchu ani broni. Potrzebuję czegoś, co wywoła u żony poronienie. Przyprawiła ci rogi i dorzuciła bonus. Nie twoja sprawa. Tylko nie chcę, żeby to jej zaszkodziło. Dobrze. Podaj jej to: jedną tabletkę. Po dwóch wykituję. Ile płacę? 15 tysięcy, co? A jeśli mnie wsypiesz, zabiję cię. W razie wpadki czy problemów z glinami radzisz sobie sam. Benigno, jakbym widziała mojego męża. Odpowiedzialny, pracowity. Prawdziwa głowa rodziny. Jestem tylko ogniwem łańcucha. Podobnie jak Aitana. Nie możemy myśleć tylko o sobie. Musimy pracować na nazwisko. Które niebawem będzie brzmiało Angeles de la Riva. Przepraszam, że czekaliście. Pieniądz przyciąga pieniądze. Kiedy sformalizujecie związek, powiększymy nasze rynki zbytu. Miłość rzadko idzie w parze z biznesem. No to trafiłeś na skarb. Zakochałeś się w córce przedsiębiorcy, który wesprze nasze imperium. I to od razu. Jutro przedstawię ci nasz plan ratowania zakładu w Monterrey. Prosiłam tatę, żeby potraktował tę sprawę priorytetowo. Zrobię wszystko, by pomóc wybrankowi mojej księżniczki. Zakład wróci do dawnej wydajności. Wielkie dzięki. Ta przyjaźń przyniesie korzyści nam wszystkim. Przyjaźń? Nie bawmy się w powściągliwość. Wasz związek to bajka. To prawdziwe szczęście, że znalazł taką kobietę. Inne nie sięgają jej do pięć. Przepraszam, muszę wyjść. Błagam, powiedz coś więcej. Przyczepiłeś się jak natrętna mucha. Chcę wiedzieć, co ją uszczęśliwi i rozpędzi smutki. Niech pomyślę. Lubi tańczyć. Lubi filmy romantica. o miłości. Yeah, Zapisz. Yeah. Filmy. Co jeszcze? Sí. Lubi wesołą muzykę. Ja A, też. Yeah? Yeah. Uwielbia pizzę na cienkim cieście. Z pomidorami Tomate. i Bazylią. Z pomidorami, z Bazylią. Yeah. Dzięki, Diana. Wielkie dzięki. Pani Roxana, co pani tu robi? Chciałam ci życzyć na jutro powodzenia. Tych chora pikawą, ale chyba już je masz. Zaczekaj. Proszę pani. Przysięgam, że to nie to, co myślisz. Ja tylko zamknij się. Nie musisz mi się z niczego tłumaczyć. Poważnie? Nic nas nie łączy. Było nam ze sobą fajnie, ale skoro wolisz całować się ze śmieciem czy szmatą, nie żałuj sobie. Wściekła się. Jutro spędzę z nią cały dzień na uniwersytecie. Prawie wszystko gotowe. Jutro mamy szansę. O tym, jak Drągal zawiezie starą do jej ukochanej kawiarni. Super, wiesz, co robić. I nie trzeba będzie go zabijać. Ja to obiecał nas nie sypnąć. Nie. Słyszałam na własne uszy, że wszystko jej powie. Postraszę go, ale nie ma mowy o zabijaniu. To konieczne. Pani Eloisa nie może się dowiedzieć. Chodzi o życie człowieka. Ty tchórz. Nie zrobisz tego? Wyręczę cię. Odkąd to zamieniłaś się w panterę, pani Macabro? Ślicznie wyglądasz. Z torbą wypchaną książkami. Pękam z dumy. Samochód czeka, zawieźć cię? Nie, pojedzie ze mną A ty zawieziesz Roksany Gotowa? Tak Obiecaj, że mi potem o wszystkim ze szczegółami opowiesz I powodzenia Niech ci pomaga San Biagio Całuję i ściskam Powodzenia Uczcie się pilnie Cieszę się, że jest taka szczęśliwa. Ja też. Ale ten facet mi się nie podoba. Zazdrośnik. Ja? Ja? Skąd? Bo co? Poprawię. Nie dotykaj mnie. Przyczepiła się jak rzecz. Zostaw mnie. Masz ładnie wyglądać. I będę wśród swoich. Wynoś się wreszcie. Powodzenia. Benito, wóz gotowy? Tak, Rox. Pani Roxano, możemy jechać. Pani Eloisa prosi, żebyś zawiózł gdzieś Fiorelle. Mnie? Ma do ciebie pewną prośbę. Szybko. A kto mnie zawiezie? Może ty?